Zasadniczo to jest nasz problem przy szczupakach. Słuchajcie, e, odhaczanie. To jest problem i, i dlatego zrezygnowaliśmy ze wszelkich dozbrojek, z takich rzeczy, bo naprawdę jest szkoda, by było ich zabijać, dlatego że gdzieś dostanie w dziób i, i, i jest potem problem. O, zobaczcie. Zaraz pewnie ktoś napisze, że nieumiejętnie Marcin odpina go, że krzywdę mu zrobimy.
Chętnie się zamienić.
Tak, że krzywdę, że krzywdę zrobimy tej rybie zaraz.
Niech pokaże.
E, aha, i nie mamy maty. <laughs> Cały czas nie mamy maty. Dobra. <clears throat> Mierzysz go?
Tak, próbuję.
Spróbuj go zmierzyć. To chyba największy twój dzisiaj. O, do, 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 do. No dobre.
Osiemdziesiątka.
Osiemdziesiątka, zgadza się. Buzi i do wody. Tak jest. A my łowimy dalej.